Nazywam się Karolina Mystek i poprowadzę podcast GAZ-SYSTEM. A naszym tematem będzie rozbudowa tłoczni gazu w Goleniowie, czyli jeden z kluczowych elementów projektu Baltic Pipe. Na ten temat porozmawiamy z Izabelą Dudzik, kierownikiem tego projektu inwestycyjnego. Dzień dobry, Izabelo.
Witam serdecznie.
Tłocznia w Goleniowie to jedna z trzech tego typu inwestycji, które wchodzą w skład lądowej części projektu Baltic Pipe. Opowiedz proszę więcej o ich znaczeniu w kontekście gazociągu podmorskiego i krajowego systemu przesyłowego. W końcu mówi się nawet, że tłocznie to serce systemu przesyłowego.
Tak, zgadza się. Tłocznie to serce systemu przesyłowego. Podobnie jak nasze serce, które tłoczy krew, dostarczając ją do najdalszych komórek organizmu, tak samo tłocznie muszą podnieść ciśnienie gazu, żeby mógł być on dostarczany do odbiorców. W zakresie całego projektu Baltic Pipe wchodzi kilka elementów. Oprócz gazociągu podmorskiego powstaną gazociągi lądowe o łącznej długości około dwieście trzydzieści pięć kilometrów. Dodatkowo rozbudujemy istniejące tłocznie gazu w Goleniowie i Odolanowie. No i budujemy zupełnie nową tłocznię w Gustorzynie. Poprzez Baltic Pipe będzie można odbierać maksymalnie dziesięć miliardów metrów sześciennych gazu rocznie. To, czy odbierzemy taką ilość surowca, zależy nie tylko od przepustowości gazociągu podmorskiego, ale również od możliwości odbioru i rozprowadzenia gazu w krajowym systemie przesyłowym. A więc tak jak wspomniałaś, rola tych trzech tłoczni jest kluczowa dla poprawnej pracy całego gazociągu. Umożliwią one dostarczenie gazu do odbiorców pod odpowiednim ciśnieniem, którego maksymalna dopuszczalna wartość wynosi osiem przecinek cztery megapaskala.
Przy tłoczni w Goleniowie mówimy o rozbudowie. Na czym będzie ona polegała? Jakie elementy będą podlegały przebudowie?
Obecna tłocznia w Goleniowie wyposażona jest w agregat sprężarkowy o mocy trzy przecinek sześć megawata wraz z obiektami towarzyszącymi od strony technologicznej. Rozbudowa tłoczni polega na uruchomieniu trzech kolejnych agregatów sprężarkowych, których łączna moc wyniesie około dwadzieścia pięć megawatów, z czego dwa o mocy dziesięć megawatów i jeden o mocy pięć megawatów. W ten sposób potencjał tłoczni znacząco wzrośnie. Każdy z agregatów zlokalizowany zostanie w odrębnym budynku, jednak zabudowanie agregatów to nie wszystko, aby tłocznia mogła spełniać swoje funkcje. Niezbędne jest wybudowanie również innych obiektów technologicznych, takich jak chłodnice gazu procesowego, stacja sprężonego powietrza, stacja redukcyjno-pomiarowa czy zespoły filtroseparatorów. Na terenie rozbudowanej tłoczni powstaną również obiekty towarzyszące. Mam tutaj na myśli budynek energetyczny, budynek warsztatowo-magazynowy czy pompownię P P O S wraz z, ze zbiornikiem P P O S. W zakres całego projektu wchodzi też wykonanie zagospodarowania terenu, między innymi wybudowanie dróg i placów, jak również ogrodzenie terenu tłoczni. Jeśli chodzi o zakres prac prowadzonych na terenie istniejącej tłoczni, to wykonane będą włączenia do sieci przesyłowej oraz przebudowane zostaną ciągi regulacyjno-pomiarowe.
A jak wygląda aktualny stan prac?
Pod koniec zeszłego roku podpisaliśmy umowę na roboty budowlane. Jesteśmy więc w fazie realizacji projektu. Wykonawcą robót budowlanych jest firma Max Streicher, natomiast nadzór nad inwestycją prowadzony jest, e, przez spółkę EcoInvest. Wykonane już zostały fundamenty pod agregaty. W czerwcu wykonawca planuje montaż agregatów na fundamencie, co umożliwi rozpoczęcie prac związanych z wykonaniem budynków agregatów. Równolegle wykonawca kontraktuje umowy podwykonawcze na dostawę materiałów i urządzeń. Pierwsze dostawy materiałów niezbędnych do rozpoczęcia spawania części technologicznej odbyły się w kwietniu.
Informowaliśmy ostatnio o zakończeniu dostaw inwestorskich na agregaty sprężarkowe. Powiedz proszę coś więcej na ten temat.
Tak, z końcem marca zakończyła się dostawa agregatów sprężarkowych, która realizowana była w ramach dostaw inwestorskich. Dostawcą agregatów jest firma Solar Turbines, która, z którą GAZ-SYSTEM zawarł umowę w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Sprężarki i turbiny wraz z częścią osprzętu wypro-, wyprodukowane zostały w fabryce w San Diego, natomiast pozostała część doposażenia agregatów w fabryce na terenie Europy. Na początku maja zakończono również dostawy inwestorskie w zakresie armatury. Łącznie GAZ-SYSTEM zakupił sto osiemdziesiąt jeden sztuk armatury o średnicach od D N dwieście do D N tysiąc, z czego około połowa to armatura o średnicy D N siedemset.
Jaką docelowo moc i przepustowość będzie miała tłocznia?
Dokumentacja projektowa oraz pozwolenie na budowę zostało wydane dla realizacji dwóch etapów, których łączna moc wyniesie trzydzieści megawatów. Jednak obecnie realizowany zakres etapu pierwszego, który, tak jak już wspomniałam wcześniej, wynosi dwadzieścia pięć megawatów, a przepustowość jeden przecinek sześć miliona metrów sześciennych na godzinę.
I domyślam się, że po rozbudowie zwiększy się teren całej tłoczni.
Zgadza się, obecnie istniejąca tłocznia zajmuje obszar około trzy i pół hektara. Natomiast po jej rozbudowie tłocznia zajmować będzie ponad dziesięć hektarów.
Iza, a powiedz proszę, co czeka nas w najbliższych miesiącach i kiedy planowane jest zakończenie rozbudowy?
Wykonawca zaplanował, że główne roboty budowlane zostaną zakończone na początku przyszłego roku. W kwietniu przyszłego roku planowane jest zakończenie prac związanych z zagospodarowaniem terenu, co umożliwi rozpoczęcie procedury odbioru technicznego, który zgodnie z kontraktem powinien zakończyć się na początku maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Potem rozpocznie się faza nagazowania i rozruchu. Odbiór kontraktowy zaplanowany został na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
A co jest największym wyzwaniem w realizacji tej inwestycji?
Nadrzędnym celem każdej inwestycji jest jej realizacja w założonym terminie i budżecie wraz z utrzymaniem jakości. I tak jest też w tym przypadku. Z uwagi na przyjęte założenia harmonogramowe, przy uwzględnieniu tak szerokiego zakresu inwestycji należy perfekcyjnie zgrać działania podmiotów zaangażowanych w realizację projektu. Mówię tu nie tylko o wykonawcy robót budowlanych i jego podwykonawcach, ale również firmach realizujących dostawy inwestorskie oraz pełniących nadzór inwestorski i nadzór autorski. Jedynie ścisła współpraca wszystkich interesariuszy może zagwarantować osiągnięcie sukcesu.
Czy na sam koniec możesz nam jeszcze powiedzieć, czy pracując przy tak ważnym projekcie czuć na co dzień wagę tego przedsięwzięcia?
Zdecydowanie tak. O kluczowym znaczeniu tej inwestycji świadczy bezpośrednie raportowanie postępu prac do zarządu spółki oraz zainteresowanie przedstawicieli organów administracji rządowej. Z jednej strony tak wysoka ranga przedsięwzięcia może być czynnikiem stresogennym dla osób bezpośrednio odpowiedzialnych za realizację inwestycji. Z drugiej jednak strony jest ułatwieniem w kontaktach zewnętrznych, na przykład z organami administracji państwowej, które chcą również mieć wkład w realizację przedsięwzięcia strategicznego z punktu widzenia gospodarki kraju.
Iza, bardzo serdecznie dziękuję Ci za udział w tym podcaście. Mam nadzieję, że po naszej rozmowie temat tłoczni stanie się dla naszych słuchaczy bliższy.
Ja również bardzo dziękuję.